Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będę mówił o tym, dlaczego zdecydowałem się na zakup konsoli PlayStation 4 Pro. Jak zapewne wiecie, nie mam ekranu 4K, mam już standardową konsolę PlayStation 4 i postanowiłem Wam przedstawić <laughs> argumenty, które przekonały mnie, czyli sam siebie przekonałem, żeby tą konsolę kupić, bo Sony niestety troszkę dupia tą robotę zrobiło, próbując nas przekonać, posiadaczy ekranów Full HD, przekonać do zakupu tej konsoli. Niestety nie wyszło im to zbyt dobrze. W ogóle to intro, cały ten odcinek zawisł pod znakiem zapytania, kiedy mój PC po prostu nagle w pewnym momencie powiedział fuck it i wyłączył się. Na szczęście Audacity zapisuje kopię zapasową regularnie, dzięki temu udało mi się odzyskać wszystko z wyjątkiem intra. Więc intro jest nagrywane achronologicznie, niezgodnie z tym jakby z kolejnością, w której wszystko było nagrywane. Jest nagrywane po prostu na końcu. Więc tak jak powiedziałem, w tym odcinku zastanowię się nad tym, dlaczego zdecydowałem się na zakup konsoli PlayStation 4 Pro, mimo że nie mam ekranu 4K. Dlaczego uważam, że jeżeli ktoś nie ma konsoli Sony, a zastanawia się nad jej zakupem, to powinien wziąć pod uwagę pewne aspekty, o których Sony nie mówi wystarczająco jasno. I odpowiem na kilka pytań, które pojawiły się pod moimi filmikami, które dostałem na skrzynkę prywatnie, ponieważ jest to o wiele bardziej wydajniej nagrać jeden filmik, który odpowie na 20 maili i 10 pytań, niż faktycznie siedzieć i odpowiadać na to wszystko po kolei. Podobnie jak ostatnio, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Słuchajcie, najważniejszą rzeczą, o której po prostu musicie pamiętać, to to, że nadal jest to generacja PlayStation 4.
The tracker's beep, beep, beeping.
Niezależnie czy macie w domu PlayStation 4, PlayStation 4 Slim, czy kupicie PlayStation 4 Pro, zawsze kupujecie grę na PlayStation 4.
See the place. The world of curiosities, right? Yeah, you see it?
Idziecie do sklepu i nie musicie się zastanawiać, jaką grę na jaką wersję konsoli.
That's one of them.
Wszystkie gry na PlayStation 4 będą działały na każdym z tych modeli.
They seem normal-ish.
Występują jednak pewne różnice, dla których w zasadzie powstał ten filmik, więc jedną z ważniejszych jest to, że konsola PlayStation 4 Pro jako jedyna z tej grupy potrafi wyświetlać oraz skalować gry w rozdzielczości 4K.
Normal-ish enough. Anyway. Could ask one of them. You're the closer, right? Close. Direction.
W przypadku pozostałych konsol niestety maksymalna rozdzielczość, jaką będzie w stanie wyrzucić z siebie PlayStation 4 oraz PlayStation 4 Slim, to rozdzielczość Full HD. Natomiast wszystkie trzy modele wspierają HDR10, więc jeżeli macie telewizor, który umożliwia Wam wykorzystanie tego systemu wyświetlania kolorów, to możecie bez problemu włączyć go na każdej z konsol.
Hey, Grease Face. I'm the guy with the weird thing.
Jest oczywiście jeszcze jedna różnica, która jestem przekonany jest bardzo ważnym czynnikiem dla wielu z Was.
The world of curiosities is my buddy and I, we got to right now.
Jest to oczywiście cena.
Podam Wam tutaj ceny dwóch modeli 1-terabajtowych. I tak PlayStation 4 Slim z dyskiem 1-terabajtowym kosztuje około 1400 zł. Natomiast PlayStation 4 Pro również z dyskiem 1-terabajtowym będzie Was kosztowała około 1750 zł.
We're new too. It's all right.
To, czy tą kwotę będziecie postrzegali za dużą czy małą, zależy oczywiście od punktu widzenia i zasobności portfela, ale weźcie pod uwagę, że za dodatkowe 400 zł otrzymujecie konsolę, która jest ponad 2 razy silniejsza od wersji podstawowej.
We're new 30K passenger, and we just thought you might be able to give us some directions. Why are you even here?
Więc zakładając, że na przykład nie miałbym jeszcze żadnej konsoli w swoim posiadaniu i zastanawiałbym się nad zakupem konsoli właśnie marki PlayStation i nie miałbym pieniędzy, nawet jeżeli nie miałbym pieniędzy na zakup PlayStation 4 Pro, a miałbym pieniądze na zakup PlayStation 4 Slim, to prawdopodobnie wziąłbym PlayStation 4 Pro na raty.
Because you're driving your ass wagon all through my town, picking up herbs, stirring up spider ants, spider ants Sorry, we didn't.
Te dodatkowe 400 zł rozłożone na 6 czy na 8 miesięcy to będą praktycznie w skali miesiąca pieniądze porównywalne z wyjściem do kina czy kupieniem zestawu w McDonaldzie, więc nie byłby to dla mnie po prostu żaden problem, nie zastanawiałbym się.
What's it gonna take, huh? How much? Money?
Wolałbym mieć maszynkę 2 razy silniejszą, z większym potencjałem, za jedyne dodatkowe 400. Wiem też z komentarzy pod moimi, ale nie tylko moimi materiałami, że część osób jest przekonana, że aby w pełni wykorzystać konsolę PlayStation 4 Pro, muszą również wyciągnąć kasę i kupić sobie telewizor 4K. Nie jest to do końca prawdą, znaczy częściowo jest, ale to zależy na czym wam zależy.
Before we get all there, is there like a dungeon or something?
Jeżeli zależy wam na rozdzielczości, na grach, które mają być wyświetlane w rozdzielczości 4K natywnej albo skalowanej, to faktycznie musicie kupić sobie telewizor, który będzie wspierał tą rozdzielczość.
Bandits. You know what we got here? I got a couple Hyperion warmongers, gentlemen.
Ale jeżeli rozdzielczość 4K nie jest na szczycie waszej listy, to możecie bezproblemowo wykorzystać potencjał PlayStation 4 Pro, podpinając tą konsolę do standardowego ekranu Full HD. Powiem wam więcej, niektóre gry w momencie, kiedy zostaną uruchomione na konsoli PlayStation 4 Pro w rozdzielczości Full HD, będą oferowały jeszcze lepszą jakość obrazu niż te same tytuły odpalone na standardowej konsoli. W otoczeniu możemy zauważyć większą liczbę detali, lepsze oświetlenie, dynamiczne odbicia, tak jak możecie to zobaczyć właśnie tutaj, w tym zwiastunie gry Paragon, czyli darmowej gry MOBA, która została wydana przez Epic Games.
Should we tell them what we do with Hyperion workers? Listen, boys, you're gonna hand over that case, or you're handing over your heads.
Nawet starsze gry, takie jak Shadow of Mordor, otrzymają patch, który wykorzysta Super Sampling, technologię, w której obraz renderowany jest w wyższej rozdzielczości, a następnie skalowany jest on do rozdzielczości Full HD, zachowując bardzo dużą ilość szczegółów oraz pozbywając się aliasingu o wiele skuteczniej niż jakakolwiek inna metoda stosowana w normalnej PlayStation 4.
Your choice.
Na sam koniec zostawiłem sobie oczywiście PlayStation VR. Tak, konsola PlayStation 4 Pro będzie pomagała w uzyskaniu lepszej jakości zarówno grafiki, jak i płynności w grach na wirtualną rzeczywistość.
To oczywiście jak będzie wykorzystana ta dodatkowa moc zależy od deweloperów. W przypadku gry Farpoint gra będzie oferowała lepszą grafikę pod względem geometrii otaczającej gracza. W przypadku gry takiej jak Thumper zyskujemy dodatkowe 30 klatek animacji na sekundę i jest to wtedy stabilne 90 klatek animacji na sekundę na każde oko. To jest niezwykle ważne w grach w wirtualnej rzeczywistości, aby animacja była jak najbardziej płynna. Co prawda PlayStation 4 potrafi wyświetlać większość gier w płynnych 60 klatkach dla wirtualnej rzeczywistości, następnie Junction Box potrafi podbić to za pomocą specjalnej technologii do 120 klatek nawet. Jednak jeżeli te klatki, ta animacja jest natywnie wypluwana z konsoli z taką częstotliwością, możemy o wiele skuteczniej unikać różnego rodzaju mdłości czy zawrotów głowy, które pojawiają się w momencie spadków animacji. My sami możemy tego nie zauważać w trakcie gry, ale uwierzcie mi, mózg wychwytuje tego typu rzeczy od razu. Grałem w demo Reza i był fragment, gdzie po prostu animacja zwolniła, nie wiem, chyba nawet do kilkunastu klatek na sekundę. To, co się działo w mojej głowie w tym momencie, jest nie do opisania. Momentalnie musiałem ściągnąć hełm, ponieważ pojawiły mi się takie mdłości, że nie byłem pewien, czy nie będę musiał za chwilę lecieć do kibla i modlić się przed porcelaną. Ale to już jest historia na zupełnie inny odcinek, który zamierzam nagrać. Będzie to odcinek o wirtualnym kacu, czyli o tym, co się dzieje z moją głową, kiedy gram przez 4-5 godzin w jakąś grę na hełmie PlayStation VR. I chcę wam o tym opowiedzieć, ponieważ jest to dosyć ciekawe. Wirtualna rzeczywistość jest zupełnie czymś nowym, więc myślę, że w przyszłym tygodniu taki odcinek się pojawi, gdzie będę mógł wam na spokojnie właśnie o tym powiedzieć. A w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że pomógł wam podjąć decyzję, że macie teraz jakąś dodatkową własną opinię, którą oczywiście możecie się podzielić ze mną, pisząc o tym w komentarzach. A poza tym z mojej strony to już wszystko. Jeżeli chcecie, dajcie łapkę w górę lub w dół. Jeżeli nie, wasza sprawa. Jeżeli chcecie dać suba, dajcie suba. To jest wszystko wasza decyzja. Z mojej strony to już wszystko. Ja swoją robotę odwaliłem. Idę sobie teraz coś zagrać. I cóż, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Ivaudio.com.